Usłyszeliśmy przed chwilą Ewangelię. Języka greckiego samo słowo Ewangelia, Ewangelion oznacza dobre posłannictwo, dobrą nowinę. Dzisiaj wczytujemy się w samo serce Ewangelii Łukasza, jakim jest 15 rozdział. Łukasz objawia tam, jakie jest serce Boga, a te serce jest otwarte na każdego skruszonego grzesznika. Każdy może dostąpić przebaczenia. Każdy może przyjść i powiedzieć: Ojcze, zgrzeszyłem, przebacz mi. I dozna wybaczenia, jeżeli jego słowa będą szczere. To jest ten jedyny warunek, jaki Bóg stawia przed nami. Szczerość nawrócenia, szczerość powiedzenia przepraszam. I to jest dobra Ewangelia, dobra nowina. Bo nawet gdy się bardzo pogubimy, jak ten marnotrawny młodszy syn, albo nawet gdy będziemy jak ten starszy syn egoistami i nie będziemy się cieszyć z powodu tego, że drugi się nawraca, gdy zrozumiemy swój błąd, każdy z nas dostąpi łaski przebaczenia. I to jest ta jedna z największych radości, jaką mamy w naszej wierze, w Kościele katolickim, że każdy z nas może podejść do konfesjonału i każdemu z nas może zostać przywrócona godność, jaką utracił przez swoje złe postępowanie. Zobaczmy, jak to wynika, jak to jest pokazane w Ewangelii. Najpierw zobaczmy, dlaczego Jezus mówi tą Ewangelię. Kiedy to wypowiada? Kiedy siedzi i spożywa posiłek i naucza grzeszników i celników. Tych, którzy byli gorszą częścią społeczeństwa, przynajmniej dla tych, którzy teraz go upominają, dla faryzeuszy i uczonych w piśmie. Ci z kolei czuli się lepsi i uważali, że grzesznicy i celnicy są skazani już na zapomnienie. Są gorszą częścią, już nie należy do nich przystawać, z nimi rozmawiać, a tym bardziej spożywać posiłek. A Jezus to czyni. I dlatego daje tą naukę. Można sobie wyobrazić, że ci grzesznicy i celnicy to jest wyobrażenie tego młodszego syna, który ucieka z domu ojca w dalekie kraje. Z kolei ci uczeni w piśmie i faryzeusze to z kolei starszy syn, który czuje się lepszy od młodszego i nie chce już młodszego nazywać swoim bratem.
Zobaczmy, jak w Ewangelii następuje degradacja młodszego syna. Od czego się zaczyna? Młodszy syn najpierw mówi: ojcze, daj mi część majątku, która do mnie przypada. To znaczy, że chce się oddzielić od swojego ojca. Możemy się domyślać, że nie jest mu dobrze w domu ojca, bo może mu ktoś coś mówi, co ma czynić, bo nie czuje się niezależny, bo nie może wszystkiego robić, dlatego chce wyjechać z tego domu. I ojciec daje mu tą część majątku. I co się dzieje dalej? On to wszystko spienięża. To jest znak, że naprawdę chce wyjechać, że chce zostawić wszystko to, co dotychczas miał. Chce się od tego oddzielić. I wyjeżdża. Jest napisane w daleki kraj. Opuszcza ojca, opuszcza dom rodzinny i nawet opuszcza ojczyznę, a więc teren, gdzie jest ta sama kultura, ta sama wiara. Od tego też chce się oddzielić. I chce się poczuć niezależny, chce stanowić sam o sobie. Nie chce, aby mu ktokolwiek mu dyktował warunki, ani ojciec, ani wiara, ani obyczaje panujące w ojczyźnie. Zobaczmy, że jak już jest na ojczyźnie, coraz bardziej dochodzi do jego degeneracji. Teraz z myśli, z chcenia przechodzi do działania. Zaczyna roztrwaniać swój majątek. Traci to, co miał. Traci też swoją godność, bo jest napisane: roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie, a w języku greckim jest użyty przymiotnik asotos, czyli żyjąc niezbawiennie, bo soteros to jest zbawienie po grecku. Dlatego mamy ten skrót IHS, Jezus Christos Soter, Jezus Chrystus Zbawca. On żyje niezbawiennie, czyli zupełnie inaczej, niż by tego chciał Bóg. No i przychodzą skutki tego niezbawiennego postępowania. Gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód. Jaka tu jest teraz pokazany upadek. Ten, który był dziedzicem, nagle popada w nędzę. I co dalej słyszymy? Że nawet jest skazany na wypasanie świń, a więc czegoś, co było najbardziej niegodnym zajęciem dla Żyda. I co jest dalej napisane? Że ma nawet gorzej niż te świnie. Jest mniej godny jedzenia niż te świnie, bo nawet strąki, którymi żywiły się świnie, jemu tego nikt nie daje. Jak nisko upadł.
Ale następuje przełom, bo młodszy syn, który teraz patrzył tylko egoistycznie, zaczyna teraz podejmować refleksję nad sobą. Zaczyna zastanawiać się, co zrobił. Zaczyna dostrzegać skutki, jakie to wywołało. Zaczyna wchodzić w siebie dosłownie. Zastanowił się, a tam jest dokładnie w języku greckim elthon and emu, wszedł w siebie. To jest ten moment, kiedy podejmujemy rachunek sumienia. To jest też wchodzenie w siebie, zastanawianie się nad sobą, jaki byłem wcześniej, jaki jestem teraz, co mnie doprowadziło do tego upadku. I co teraz zastanawiamy się, co teraz powinniśmy zrobić. I młodszy syn mówi: wstanę i pójdę do domu mojego ojca. Na szczęście rozumie, że ma gdzie wracać. I powiem: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu, a więc przeciw Bogu i względem Ciebie. Każdy nasz grzech powoduje obrażenie Boga i też ujmę, skazę, ranę zadaje wspólnocie. Nigdy żaden nasz grzech nie jest indywidualny. Zawsze dotyczy wspólnoty. Kiedy ja grzeszę, osłabiona jest cała wspólnota. W jaki sposób cała wspólnota upada. Dlatego chcę przeprosić i Boga, i tych, których ten grzech dotyka. I zobaczmy, że to nie jest tylko na poziomie deklaracji, ale za chwilę czytamy, że zabrał się i poszedł do swego Ojca. Czyni to, co zamierza. I potem zaczyna się pokazanie tego kontrastu. Jak nisko upadł syn, a jak teraz reaguje ojciec. Gdy był jeszcze daleko, ujrzał go ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. Zobaczmy, co robi ojciec. On nie mówi, zobacz, wraca pogubiony, nie skreśla go, ale tym bardziej się cieszy, że ten wraca, wybiega do niego. I czeka, aż do niego przyjdzie, już do niego wybiega i rzuca mu się na siłę, na szyję. Pewno pamiętamy ten obraz Rembrandta, kiedy ojciec przytula swojego syna, który przed nim klęczy, w tej szacie tak bardzo zniszczonej, który go obejmuje swoimi dłońmi i przebacza pomimo wszystko. Tak kocha Bóg. Bóg nie potępi cię, gdy przyjdziesz do konfesjonału, ale tym bardziej obejmie i powie: dobrze, żeś przyszedł, dobrze, żeś wrócił.
Czasami są takie spowiedzi, kiedy ktoś rzeczywiście ma ogromne obawy, żeby podejść do kraty konfesjonału, bo wie, co zrobił. Wie, jak bardzo oddalił się od Boga. I potem mimo wszystko klęka, Bogu dzięki i mówi, tak jak ten syn, zrobiłem to i to, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. I spodziewa się teraz osądu, a następuje przebaczenie. Zobaczmy, siostry i bracia, że tak powinniśmy przeżywać każdą spowiedź. Jako mój powrót do miłosiernego Ojca, jako moje pojednanie się z Bogiem i z drugim człowiekiem, nie jako rytuał do zaliczenia, jako jakiś obowiązek przykry, ale jako mój powrót do domu. I co się dzieje wtedy? Ojciec nawet nie czeka, aż syn wypowie do końca swoje słowa, nie czeka, aż mu powie, uczyń mnie choćby jednym z najemników, ale mówi, przynieście najlepszą szatę, włóżcie mu pierścień na ręce i sandały na nogi. Szata jest symbolem odzyskania godności. Pamiętajmy tą szatę ze chrztu, jak ona była biała, jak ona była czysta, a potem przez nasze złe postępowanie może się zabrudzić. Taką najlepszą szatę w tamtej kulturze otrzymywał ten, który był specjalnym gościem na uczcie. Otrzymuje pierścień, a więc otrzymuje na nowo tą godność syna, te wszystkie prawa, które miał syn. Zobaczmy, tylko ci, którzy nie mogą się pojednać z Bogiem, ci nie mają niepełne prawa. Kiedy masz grzech ciężki, nie chcesz się pojednać z Bogiem, nie możesz być ojcem czy matką chrzestną. Nie możesz czynić niektórych rzeczy, nie możesz przystąpić do łaski Komunii Świętej. Ale kiedy już się pojednasz z Bogiem, wszystko to jest ci na nowo zwracane. Te wszystkie prawa w Kościele. Kiedy ktoś jest ekskomunikowany, ale chce się pojednać i pojedna się z Bogiem, na nowo otrzymuje wszystkie prawa. Cała godność jest mu zwracana. Nikt się nad nim nie pastwi, że ty byłeś taki. Ale Bóg na nowo daruje mu wszystko tak samo, jak miał. Jak było przed grzechem, jak było przed upadkiem. Bo Bóg kocha pomimo wszystko, a nie za to, jacy jesteśmy. I otrzymuje jeszcze sandały. Sandały nosili ci, którzy nie byli niewolnikami, którzy byli ludźmi wolnymi. W sakramencie pojednania też na nowo jesteśmy wolni od grzechu. Stajemy się wolni od zniewolenia. To też jest kolejny powód do radości, bo otrzymujemy siłę i pomoc, żeby tą wolność sobie utrzymać.
Siostry i bracia, jak bardzo ważne jest nasze głębokie, dojrzałe przeżywanie sakramentu pojednania. Bo z kolei można być jak ten starszy syn, mieć poczucie swej nieskazitelności. Nigdy nie przekroczyłem Twego rozkazu. Za co ja mam Cię, Boże, przepraszać w konfesjonale? A może nie wiemy za co, bo nie zrobiliśmy tego, co młodszy syn. Nie weszliśmy w siebie. Nie zrobiliśmy dobrego rachunku sumienia, dlatego nie jesteśmy świadomi, jak bardzo Boga zraniliśmy. Żeby mieć radość, żeby czasami nawet wylewać łzy, kiedy słyszy się: i ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Trzeba głęboko przeżywać spowiedź. A były takie spowiedzi, kiedy ktoś nawet się popłakał, bo usłyszał te słowa: i ja odpuszczam Tobie grzechy. A się ich nie spodziewał, jak ten młodszy syn. Ten młodszy syn też się nie spodziewał tego, że ojciec go potraktuje ponownie jak syna. Chciał być tylko najemnikiem. To, co kiedyś ksiądz proboszcz powiedział, kiedy mówił o katechezie mszy świętej. Przed kościołem nikt nie stoi i nie sprawdza, kto wchodzi. Czy jest grzesznikiem, czy nie, czy jest w stanie łaski uświęcającej, czy nie. Każdy może wejść, bo Kościół to jest miejsce dla grzeszników, bo nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. I to jest radość dla każdego z nas, że nawet po upadku możemy tu przyjść. Nikt nie stanie tam i nie powie, ty nie wchodzisz. A ten starszy syn tak by chciał. On by chciał, żeby już ojciec nigdy nie przyjął młodszego syna. I zobaczmy też, czy nie jest tak w naszym sercu, żebyśmy chcieli kogoś usunąć, bo zgrzeszył. Już się nie nadaje do nas. A przecież my też jesteśmy grzesznikami. Nigdy nie porównujmy się z drugim człowiekiem, bo to będzie zawsze hamowało nasz rozwój. Porównujmy się ze świętością Boga i z samym sobą. Jaki byłem u ostatniej spowiedzi, jaki jestem teraz. Zobaczmy też, do jakiego wzoru chce, żebyśmy dorastali Pan Bóg. Z tym się porównujmy. Z drugim człowiekiem nie, bo zawsze znajdziemy kogoś gorszego lub lepszego od siebie. Dlatego patrzmy, ale na siebie. Tego zabrakło starszemu synowi. I tego też brakowało faryzeuszom i uczonym w piśmie. Oni czuli się lepsi, dlatego to ci gorsi muszą się nawracać, nie ja. I wtedy to takie myślenie będzie hamowało nasz rozwój, nasze przybliżanie się do Boga. I nie będziemy radośni, bo nie będziemy czuli tej miłości Bożej, kiedy Bóg nam przebacza.
Ojciec kazał zabić utuczone ciele. To było ciele przygotowywane na najważniejszą okazję. Kazał go zabić, kazał je teraz wykorzystać, bo młodszy syn wraca, ten pogubiony. Nie marnuje niczego. Chce go wszystkim obdarować, co kiedyś miał. Pamiętajmy o tym, że tym młodszym synem jesteśmy i my. Kiedy odchodzimy od domu Ojca, kiedy chcemy sami stanowić sobie to, co mamy robić, kiedy chcemy sobie poużywać życia, nie patrzymy na obyczaje ani prawa. Jesteśmy jak ten młodszy syn. Dlatego prośmy Boga, żebyśmy potrafili także jak ten młodszy syn wejść w siebie i poprosić o przebaczenie. A wtedy odczujemy tak prawdziwie i głęboko wielką radość, bo odzyskaliśmy godność, którą przez swoje złe postępowanie sami utraciliśmy.